Siema, witam w kolejnym odcinku z Astroneera. Wiem, jesteście zaskoczeni, że jeszcze w ogóle nagrywam tę serię, bo ostatnio odcinek pojawił się w drugiej połowie czerwca. Ale cóż, stwierdziłem, że dawno nie było tej gry, więc sobie odcinek nagram. Więc ogólnie mam plany, żeby sobie powykonywać te misje. Tak naprawdę nie wiem, czy jest coś jeszcze ciekawego do roboty. Słuchajcie, te wszystkie misje za te sądy, które ogarnęliśmy w poprzednim odcinku. Więc co tu jest ciekawego? Może jest jakiś transporter kolejowy, okej, to nas nie interesuje za bardzo. Właśnie, te pozostałe zwierzaki można pozbierać. Jestem ciekawy, czy będzie coś, co rozwiąże nam tajemnicę tamtych kryształów, które tam niebo rozwalały, czy cokolwiek. No dobra, myślę, że to można zrobić z tymi wszystkimi zwierzakami. Można zobaczyć, dokąd to będzie nas prowadzić. Umieść exochip w laboratorium ksenobiologicznym. Użyj rejestru, aby aktywować urządzenie śledzące laboratorium. Okej. Czy ja tu mam jakieś exochipy? Bo jeśli nie, to ja bym musiał tych czarnych skrzynek poszukiwać. No, zdecydowanie żadnego nie mam. Więc dobry początek. Tylko teraz tak jak się robiło te materiały... A nie, czekaj, tu są materiały wybuchowe. Dobra, to będzie łatwiejsze niż myślałem, że będzie, bo nie będę musiał iść na Kalidora i w ogóle, żeby... Ale... Nie ładuj tego tutaj. Jak przez przypadek ci... Ja ci go przez przypadek odpalę. Teraz tak, te nadajniki, co mam w ekwipunku, to mogę odłożyć powrotem do rakiety. Tam jest w ogóle jeszcze jakiś dynamit, więc z tym nie ma problemów. O, tu jest jakiś... Okej. Nie musimy iść na takie przygody. Możemy po prostu włożyć tam ten exochip. Mi się wydaje, czy ja jakiegoś modułu śledzącego, czy cokolwiek w tym stylu już nie aktywowałem. No to jest to włączenie tego całego urządzenia po prostu. Czy już to robiłem?
Ale no, odcinków dawno nie było, ja dawno nie grałem tak, bo gram tylko na odcinkach, więc możliwe, że powychodziły jakieś update'y, nie patrzyłem, szczerze mówiąc. Był jakiś update, który faktycznie sprawił, że trzeba na nowo to aktywować z jakiegoś powodu. Dobra. To są chyba te trzy, które już mamy. Dobra, więc zobaczmy, jakie tam misje się wytworzyły. Ja nie chcę wchodzić do rakiety, chcę zobaczyć, jakie są misje. A tutaj były właśnie Wesiania i Novus, tylko problem jest chyba taki, że będę musiał latać między właśnie jakąś inną planetą, a tutaj a Sielbą, żeby te misje zrobić, bo tutaj będę musiał zbierać rzeczy, a tam będę musiał wykonywać rzeczy. Możemy pójść na Novus i tam sobie te mufle skanować. A po Novusie dużo łatwiej się przemieszczać niż po Wesianii. Ze względu na to, że na Wesianii jest pełno tych roślin wszystkich niebezpiecznych i po prostu to się ukrywa w krzakach, ty tego nie widzisz i nagle jesteś martwy, nawet nie wiesz od czego. Później wracanie się w tamto miejsce nie jest zbyt przyjemne. Dobra, myślę, że tak naprawdę miejsce lądowania nie ma jakiegoś większego znaczenia. O, świetnie. On tak nie ma znaczenia, to wylądujmy w najbardziej beznadziejnym po prostu miejscu, jakie jest na tej planecie. A czekaj, bo ja to miałem. No to jak trzeba tak aktywować. Nie pod dwa razy spacja, bo wtedy się ta deska otwiera, tylko trzeba podskoczyć i wtedy pod V to aktywować. Problem jest tylko taki, że na razie ja żadnych mufli nie widzę. Potrzebujemy chyba aż 5. No faktycznie jest tylko jakiś określony region, który... Co to robi? Ja to sobie wezmę. Możliwe, że już to mam. Ja to sobie wezmę, bo zakwitanie zależy od planety, na której jest uprawiana. Ale gdzie są jakieś mufle?
Normalnie to ich jest pełno zawsze i wszędzie, a tu nie widzę żadnej póki co. O, pięknie ten mi się kończy. Ja tu mam w ogóle ten wytwarzacz po prostu do wytwarzania energii. Nie wiem, czemu to mam w sumie ze sobą. Skoro kiedyś stwierdziłem, że nie będę tego miał, bo to po prostu zapewnia tak naprawdę nieskończony tlen, bo to wytwarza jedną jednostkę mocy. Tamten natleniacz pobiera jedną jednostkę mocy, więc można mieć po prostu nieskończoną ilość energii i tlenu. Czego to w ogóle wytwarza tę energię? Z kosmicznego promieniowania tła? Jest napisane, gdzie powinienem ich szukać? Tutaj, dziennik misji. W jaskiniach, tak, jest napisane, gdzie powinienem ich szukać. Wspaniale. To fajnie, że jestem na tyle mądry, że to bym zauważył. Tego dla bezpieczeństwa się pozbędziemy. To odłożę. I czy ja tu mam... No, naprawdę kamera w tej grze zachowuje się tak perfekcyjnie, że to po prostu... Ja nie wiem. Chyba nie mam tu żadnych przewodów. Będę musiał je sobie sam wytworzyć. To nie będzie większy problem, bo złożonych zazwyczaj jest dość często i zawsze i wszędzie. Amon niby też się może tak, Amon się może przydać, bo tam to słowo się nam skończyło. Więc Amon się bardzo może przydać. Muszę się nauczyć, że teraz muszę trzymać spację, a nie klikać ją dwa razy, bo wtedy się ta deska aktywuje. Tak, uwaga. Korzystając z perfekcyjnej pracy kamery i tego, że moim czerepem ten gość zasłania mi cały ekwipunek po prostu. Spróbujmy odłożyć niepotrzebne nam rzeczy. Okej. Możemy iść w dół. Ja bym przeczytał wcześniej, że trzeba w jaskiniach, którym wylądował obok tego aktywowanego monolitu czy cokolwiek. Żeby to... Bo tam jest po prostu wejście już gotowe. Pod ziemię, tak?
A to co jest? Kruchy kamień. Minerał wydobywaj zasoby. Kruchy kawałek skały można rozłamać, aby odsłonić jego zawartość. O proszę. To jest całkiem interesujący sposób na pozyskiwanie mufli. Dlaczego światło się tutaj dostaje? Tak, było coś więcej. Kwarc i glina. Nic jakoś tu użytecznego. Łapana w powietrzu. Łatwo. Dobra, wszystkie 5 zeskanowanych. I teraz musimy lecieć z powrotem na Sylwę. Tylko po to, żeby... Nie potrzebuję tej gliny. Tylko po to, żeby tam odebrać to puste terrarium i wtedy muszę tam wypełnić się odpowiednimi rzeczami i wtedy muszę jeszcze inne rzeczy robić, więc pewnie kilka razy jeszcze będę wlatywał między tymi planetami. Hematyt po prostu, stop tytanu. Nie wiem, czemu ja mam takie rzeczy w moim statku kosmicznym, ale niech będzie. Dobra, więc odbierzmy sobie to puste terrarium i zobaczmy, co trzeba tam do niego wpakować. Gdzie to tam spadło? To jest beznadziejne, że to się pojawia tutaj na tym lotnisku, lądowisku, przepraszam. Bo po prostu no tam stoi statek kosmiczny, więc spuszczanie rzeczy w miejsce, w którym stoi zazwyczaj statek kosmiczny, bardzo zazwyczaj stoi statek kosmiczny, bardzo, bardzo zazwyczaj, nie jest najlepszym pomysłem. Dostarcz terrarium z ziemią, dostarcz terrarium z dostarcz terrarium. Tak naprawdę chodzi o to, że muszę tam włożyć. Ale piękne polskie tłumaczenie oczywiście. Bo jak tu tak robić grę z dobrym polskim tłumaczeniem? Istnieją pojedyncze gry z dobrym polskim tłumaczeniem. A ta ziemia czemu jest żółta? Ja chyba, że chodzi o to, że to terrarium się tam zapełnia powoli po prostu. To jest bardziej jako taki pasiek postępu niż faktycznie to ma wyglądać jak ziemia.
Tak, ten hematyt tu trzeba wsadzić. Wsadzę od razu te dwa. A przy okazji posadzę te całe róże fraktalne, które wcale nie są fraktalami. Czy te szyfrująki można posadzić, żeby wyrosła róża fraktalna. Okej, one dość szybko rosną. Może ma to jakiś związek z tamtymi kryształami. Jakby wydają podobne dźwięki. Okej, to po prostu się tak stawia, gdziekolwiek tego nie postawisz. I dalej nasiona róży fraktalnej. No i się za bardzo nie zmieniło. Może róża fraktalna, dlatego że nie wiem, niszczysz ją i ją powstaje jakby, no może powstać z samej siebie, tak jak fraktale składają się z coraz mniejszych części, coraz mniejszych samych siebie, kolejnej ich części, tak? Okej, nasiono batochitu. To jest ta roślina, która była na Vesani też. Ale też była na Novusie. I teraz potrzebowałbym tego amonu, który zdobyłem, i żeby dać mu hydrazynę. W ogóle muszę zobaczyć, czy z tamtym nie jest tak, że ja go przestawię o centymetr po prostu, a on nagle będzie w stanie znowu to wydobywać. Przecież tam jest jeszcze. Przecież tam jest jeszcze. O co mu chodziło? Dobra, słowo się nie skończyło, trzeba było tylko kawałek przestawić. Jeszcze słowo jest, ale to mimo wszystko potwierdza, że te słowa kończą się po czasie. Tylko bardzo wolno i dużo więcej można z nich zdobyć, korzystając właśnie z tych urządzeń. To mogę jeszcze spróbować, o ile nie zapomnę. To pod koniec odcinka spróbuję właśnie to całe niebo rozwalić tym kryształem, czy cokolwiek.
Czemu tam jest znacznik? A, bo to tam jak szukałem tych książek, to stawiałem znaczniki, żeby się nie pogubić. Dobra, myślę, że wyląduję tam, gdzie lądowałem za pierwszym razem. I tam, gdzie po prostu jestem wkopany pod ziemię i takie rzeczy. Tutaj w ogóle strasznie dużo tych rur fraktalnych. No dobra, więc teraz, dobra, tam widzę tego typa. No, pomożesz. Nie dokończyłem chyba z tamtymi kryształami ciałymi. Tamte, które niszczą niebo, to próbuję właśnie niszczą niebo, no. Wiecie, o co chodzi. No, spróbuję właśnie to niebo ciało rozwalić. I po prostu wtedy spróbuję polecieć na tę dziwną... Na te dziwne coś się nad gwiazdą unosi. Właściwe emotki, no oczywiście. Bo te zwierzęta tak... Dobra, na szczęście to jest tutaj. Bo oczywiście te zwierzęta tak bardzo lubią jakieś tańce z Fortnite'a. Dobra, który to był przycisk? G. I teraz zgaduj. Skacz z radości. Nie, absolutnie nie. Nie lubi skakania z radości. O, to się podoba. To tak ci się to podoba. Tak, czemu uciekał? Czy w ogóle... Wystarczy, jak znajdziesz jedną właściwą emotkę i jakby to, nie wiem, możesz to za każdym razem po prostu. Ja to jak się robiło, bo nie pamiętam. Okej. Tak się to robiło, wspaniale. Łatwo z nimi. Zmutowane nasiono trującej katapultorośliny. Zmutowane nasiono agresywnej katapultorośliny. Czym jest katapultoroślina? Śmiem twierdzić, że się jeszcze z czymś takim nie spotkałem. A to jest to. To się spotkałem. Się spotkałem i to bardzo często. Bardzo dużo. Wytwarza znaczną ilość energii. Wspaniale. I tak, proszę bardzo, nie trzeba nie trzeba Generatorów, tylko trzeba nasion katapultu rośliny. Ale bo ja tu miałem te nasiona. Ja tu rozwaliłem tę całą katapulto roślinę i jakoś nie widzę tam jej nasion. Będzie tu gdzieś kolejna. I bo się ja coś wpierdzielę. To jest chyba lit, dobrze pamiętam. Jakby tu gdzieś był lit, tak na szybko. Ty, to jedna daje dwa nasiona. I to one są odnawialne. W takim razie. Odnawialne by były nawet jakby jedna dopiła jedno, ale... W sensie... Chyba one mi mogą wyrosnąć w ekwipunku. Słyszałem takie creepypasty minecraftowe, że tak może być, ale ile w tym prawdy, to nie wiem. Creepypasty minecraftowe. Ostatnio Minecraft dostał jedną creepypastę, która jest prawdziwa. I dobrze, zobaczymy, ile to wytwarza energii. Tylko czy ja faktycznie mogę zobaczyć, ile to wytwarza energii? Musiałbym jakoś zużyć tę energię. Albo na przykład wziąć sobie akumulator, jakoś go rozładować. I wtedy musiałbym zobaczyć, bo jak ja go mogę rozładować. Zobaczmy na przykład tym go rozładujmy. Dobra, dla bezpieczeństwa ja posadzę to gdzieś dalej. Tutaj na przykład. Serio wygląda, jakby chciało wyrosnąć mi w ekwipunku. Jest coś, czym szybciej mógłbym zużyć tę energię? Może na przykład ten profesjonalny natleniacz. On zużywa w ogóle energię? Ten natleniacz nie zużywa energii, ale taki mały już używa. Okej, ma sens. No to trochę sobie poczekamy. Czy są jakieś urządzenia, które mogą jeszcze szybciej zużyć energię? O, tutaj jest coś, co może szybciej zużyć nam energię. Znaczne ilości energii, to znaczy jakie będzie napisane? Nie, po prostu za dużo. To w sumie wziąłbym dwa akumulatory. Rozładowałbym je dwa w pełni. Jeśli się okaże, że on naprawdę wytwarza ogromne ilości energii, like ogromne ilości, to żeby nie było tak, że Okej. Albo wyłącz to. Wszystko pod kontrolą. Zobaczmy w ogóle, jak to się szybko ładuje na tych matko. Tym się tragicznie sterowało. Ja to tak nieironicznie stworzyłem. Ja tym chciałem jeździć. Ja tym jeździłem. Ile to bierze energii? Niski pobór mocy w czasie pracy. Dobra, weźmy to jeszcze bardziej. Ten pobór mocy zwiększmy. Te akumulatory bardzo wolno się wyczerpują. Bardzo wolno. No ale ja pierdzielę, czemu on musi jechać? Czemu on musi... Czemu jego przód jest określany na podstawie tego, w którą stronę patrzy, a nie na podstawie tego, w którą stronę patrzy pojazd? Czy można to zmienić? Czemu ustawienia graficzne nie są na maksa? No, sterowanie kamerą w pojazdach włączone. A ja chcę sterować kamerą, ale nie chcę, żeby pojazd zmieniał swoją orientację w momencie, kiedy ruszam kamerą. Szczerze, nie wiem, jak to zużyć. Ja po prostu będę leciał po... Dobra, chwila, wytworzę coś tutaj. Mogę wytworzyć coś organicznego. Absolutnie nic, ale mogę chyba dać coś, co będę mógł wytworzyć organicznego. A mianowicie słupy świetlne. A jak są nawet spoko, jeśli chcesz się odnajdować w terenie. Pakiet tymczasowych źródeł światła wspomagających nawigację. A chodziło mi tylko o to, żeby zużyć energię. Dobra, idę po tego, po to nasiono. Tutaj go postawię, nakarmię go i... Też tak uważam. Okej, nie wytwarza aż tak dużo energii, ale może wytwarza więcej energii jakby jedzie przez długi czas. Jeśli ja bym na przykład, jeśli on wytwarza energię na przykład, nie wiem, 5 minut, to to naprawdę się opłaca. Dobra, tego odłożę gdziekolwiek on był. Chyba oba były tutaj.
No i dobra, teraz robię to, co mówiłem, czyli wezmę tego kolegę. Rozwalę całkowicie niebo, czy cokolwiek. Globalna stabilność. Polecimy sobie teraz na to całe najbardziej... Wow, to wygląda ciekawie. Polećmy więc na najbardziej tajemniczy obiekt w ogóle w tym układzie planetarnym, gwiezdnym, cokolwiek. I nic się absolutnie nie zmieniło. Może w cieniach planet będzie coś nowego? Tutaj również nic się nie zmieniło. I szczerze mówiąc, nie wiem absolutnie, co robią te kryształy. Te kamienie, cokolwiek. Jeśli użyję tego tutaj, mi się wszystko naprawia. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Czy z tym można już coś robić teraz, czy nie wiem, twórcy dopiero mają w planach znaleźć dla tego zastosowanie. Więc już to już wszystko. Zobaczmy, czy tamten naładował. Naładował. Czy on dalej wytwarza energię? Dalej wytwarza energię. Chyba. Nie wiem. Możliwe, że tak. Dzięki za oglądanie, na razie.